Najczęściej wyglądam tak, ale bardzo lubię wyglądać tak i dokładać tą odrobinę magii, którą robi makijaż. Pokażę Wam, jak krok po kroku zrobić fajny, prosty makijaż i mam tu taką kosmetyczkę, w której jest wszystko, od czego bym zaczęła. Gdybym była na początku swojej drogi do makijażu albo w ogóle zaczynałabym taką chęć, że chcę zacząć się malować. Jak widzicie, ta kosmetyczka wcale nie jest duża, bo nie potrzeba wiele, żeby wydobyć naturalne piękno z nas. Kochane, zaczynamy od jednego z produktów, który uwielbiam, kocham. To jest C C. Połączenie kremu z podkładem. Nawilża, zawiera też niacynamid, czyli wyrównuje koloryt skóry. I to jest produkt dla mnie must have na lato. Uwielbiam, używam to lekkie krycie, kiedy masz dobrze przygotowaną skórę, super dobraną pielęgnację, to, to, to robi po prostu mistrzostwo. A nawet jeżeli ta skóra jeszcze właśnie nie jest tak dobrze wypielęgnowana, to też C C dużo więcej wybacza i bardzo fajnie wyrównuje koloryt skóry i od razu robi taki efekt zdrowej, lśniącej skóry bez efektu maski, której bardzo boją się panie i wcale się im nie dziwię, które zaczynają zabawę z makijażem, bo sobie myślą, kurczę, ja tam zrobię coś źle i to będzie gorzej wyglądać niż, niż bez, to nie robię niczego. Korektor pod oczy. Dla mnie must have. Jeżeli ściągniemy te ciemne plamki, które mamy pod oczami, to dziewczyny, nawet jeżeli nie mamy czy C C, czy podkładu, naprawdę od razu wyglądamy lepiej. Rozprowadzam. Nałożyłam go naprawdę niewielką ilość, żeby on tylko ściągnął mi cienie i wyrównał ten koloryt. Delikatnie też nakładam na powiekę, bo będzie od razu moją bazą na powieki, dzięki czemu cienie będą się super trzymać. I teraz jedna paleta. Jedna paleta, która mi wystarczy do tego, żeby zrobić cały makijaż i na tym płótnie zrobić tą kropkę nad i. Najpierw puder. Puder, który zmatuje naszą skórę. Jest fenomenalny też do poprawek w ciągu dnia. A teraz zmieniam pędzelek na ścięty pędzel i nakładam sobie bronzer. Piękny bronzer matowy, który wyszczupli i zrobi efekt takiej trójwymiarowości na twarzy. I popatrzcie, co tu się dzieje. Piękny lifting, bym powiedziała. Z drugiej strony robimy to samo. Popatrzcie, jak on się łatwo rozprowadza. Kocham ten efekt. Nie zapominam przyjechać w tym miejscu, bo tu często dziewczyny mamy tak, takie miejsce, gdzie mamy jaśniejszą skórę. Delikatnie resztkami przejeżdżam Tutaj przy żuchwie. I kochane, teraz fantastyczny, delikatny, młodzieńczy róż, taki nudziakowy, więc taki bardzo fajny na początek zabawy z makijażem. Wyczeszę sobie jeszcze brewki. To oko już jest delikatnie zrobione, już Wam pokazuję, co robię. Nakładam sobie, dziewczyny, w tym miejscu bronzer, ten sam, który nałożyłam na policzki, i rozcieram go ku górze. Sprawia, że moja opadająca powieka unosi się. Dodam do tego ten przepiękny róż, który również nałożyłam na moje policzki i nałożę go na całą powiekę. I już jest lepiej, ale to nie koniec. Jeżdżam również tym brązerem na dolnej części oka. Do tego makijażu brązowa kredka. Ona mi tu zrobi niesamowitą pracę. Nakładam sobie przy rzęsach. Nie musi być to nałożone idealnie, bo w końcu my zaczynamy zabawę z makijażem. Teraz bardzo szybciutko. Dlaczego szybciutko? Dlatego, że te kredki są potem nie do ściągnięcia. Mają formułę wodoodporną i kiedy je nałożymy, to po prostu przez cały dzień makijaż się trzyma fenomenalnie. Więc rozcieram i powstaje fenomenalne, szybkie oko. Kiedy dołożymy do tego tusz do rzęs, nakładam tusz, który niesamowicie wyciąga rzęsy, sprawia, że one są długie i widoczne i pięknie je rozczesane, mają dosłownie wachlarz. Popatrzcie. Uzupełnimy ten makijaż pięknymi ustami. Te kredki są tak mięciutkie i delikatne, że nie ma problemu, żeby sobie obrysować usta, nawet jeżeli nie mamy wprawy. Środek nałożyć przepiękną szminkę. Ja nakładam szminkę z akcji Dłonie Pełne Dobra. Więc od czego warto zacząć, kiedy chcesz wprowadzić sobie makijaż do codzienności? Kosmetyczka mocy. Co ja bym do niej włożyła? Krem C C, delikatne wyrównanie kolorytu skóry. Do tego koniecznie korektor pod oczy. On robi ogromną zmianę. Paleta. Wystarczy, że w niej będziesz miała puder, bronzer i róż. Przepiękne kolory, które nałożyłam i do konturowania, i na oko. Dorzuciłam do tego, do tej kosmetyczki kredka, tusz do rzęs, no i oczywiście szminka, szminka z konturówką i mała kosmetyczka, która będzie sprawiać, że każdego dnia poczujesz się jak milion. Poleca się.
Jeżeli Ty dzisiaj chciałabyś rozpocząć swoją zabawę, swój czas z makijażem, właśnie z taką kobiecą przestrzenią i chciałabyś dowiedzieć się, co dokładnie jest w tej kosmetyczce, zostaw ko- komentarz. Paleta, a ja wyślę Ci taki gotowy zestaw, od którego mogłabyś zacząć świetną zabawę z makijażem i wydobywanie swojego piękna co dzień, podkreślania swojej kobiecości, uśmiechu na dzień dobry każdego dnia. Zapraszam.